Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie. Wybaczcie moją fryzurę, ale ostatnio pozazdrościłam Beyoncé na jej teledyskach od najnowszych. Miała taką fajną szopę, więc stwierdziłam, że spróbuję sobie zrobić taką samą i takie gniotłam, że wyglądam po prostu, jakby mnie piorun strzelił, ale dzisiaj powiem Wam o moich torebkach, o torebkach Furla. Jak widzicie w opisie, moja kolekcja torebek Furla. Mam ich 7, używam ich od około 3 lat i myślę, że mogę dużo powiedzieć na temat tej marki i tych torebek. I ja też bardzo często, zwłaszcza w tym sezonie teraz, wiosenno-letnim, dostaję wiele pytań o to, czy Candy się opłaca, jaki rozmiar kupić, jak oceniam te torebki, czy są fajne, czy warte swojej ceny. I stwierdziłam, że taki film poświęcony Furli to jest dobre rozwiązanie, zwłaszcza teraz. No i zacznę może od tego, że Furla jest marką włoską i ma oficjalny sklep. Link do niego będzie na dole. Link do kilku sklepów, które tutaj, bo możecie kupić też Furlę na Zalando w Polsce, w jakichś tam innych sklepach, do kilku sklepów Wam tutaj dam linki, żebyście sobie od razu mogły zobaczyć. Natomiast oficjalny sklep też wysyła do Polski, natomiast oni też nie mają całej kolekcji swoją drogą. I Furla ma w dużych miastach, w Poznaniu ma na pewno, w Warszawie, wydaje mi się, że w Katowicach, ma normalnie swoje salony stacjonarne. We Wrocławiu też był salon stacjonarny do niedawna, bo teraz już tam jest Patrycja Pepe, nie ma Furli, bo się nie sprzedawała niestety, a szkoda, bo tam często było można dorwać te torebki, a niektóre torebki mam dosłownie kupione na 50, bo w tej Furli we Wrocławiu non stop była wyprzedaż. Ale może zacznę od Candy. Furla Candy Bag to jest słynny kuferek i to są te plastikowe torebki wykonane z PCV, ale bardzo wytrzymałego PCV i to jest to, od czego ta marka, myślę, międzynarodowo zaistniała. Od właśnie Candy w różnych kolorach, w różnych rozmiarach, od tych torebek. I od kiedy ja Candy zobaczyłam, ojej, z 8 lat temu oni je wprowadzili, 9, bardzo dawno, to zawsze chciałam właśnie ją mieć. I pamiętam, że tę, w ogóle to chciałam tę torebkę już wyrzucić i pewnie zrobię to po tym filmie. Natomiast trzymałam ją specjalnie do takiego filmu, żeby po prostu pokazać, co się z nią stało. Bo to jest oryginalna wielkość, to jest duża Candy. Widzicie w proporcjach, jak ona wygląda. I ja ją dostałam, pamiętam, na walentynki od Konrada ponad 3 lata temu. No i przez pierwsze 2 lata bardzo intensywnie ją użytkowałam. Było to zresztą widać na filmach. To jest kolor biały i niestety ona, ale po naprawdę bardzo intensywnym użytkowaniu, bo w kilkudziesięciu filmach wystąpiła, ona się bardzo zniszczyła. Po pierwsze, kolor się totalnie odbarwił. Ona była cała biała, a widzicie w tej chwili, że rączki ma żółte. Od podkładu, od potu, od po prostu chwytania tych rączek ma żółte i tego nie da się niczym wyczyścić. Tak samo szwy się odbarwiły na żółto, zamek się po prostu odbarwił na żółto, dół jest cały żółty, no jest po prostu brudna, ale to jest taki brud, z którym nie można nic zrobić.
Niestety jeszcze jakieś takie dziwne plamy kolorystyczne na niej wyskoczyły. Tutaj jest taka plama też jakaś taka zielona, no nie wiadomo skąd, szwy są wszystkie brudne, wszystko jest brudne i tutaj te łączenia też są brudne. Natomiast na początku, przez pierwszy rok noszenia, ta torebka wyglądała idealnie. Ona dopiero już naprawdę po dłuższym czasie się zrobiła taka brzydka, ale wewnątrz też jest strasznie żółta, zamek mi w ogóle tutaj popękał od ciągłego otwierania. Tutaj te części też są żółte, uszka właśnie tutaj, bo też często się za nie chwyta. No i do tego jeszcze wszystkiego jest tutaj popękana, jest po prostu zniszczona ta torebka. No i niestety tak Candy w jasnym kolorze wygląda, natomiast po dłuższym użytkowaniu, natomiast ja jestem przekonana, że to jest tylko wina koloru, że gdyby ona była w innym kolorze, dlatego że mam Candy mini, <laughs> jedną, nie dwie mam mini, to jest mini, jeszcze jest mikro. Takie jest rozróżnienie, gdyby ktoś pytał. Natomiast ta Candy moja mini, już może przejdę do tej mini, żeby tak się nie pastwić nad tą dużą. To jest torebka, którą ja mam 2 lata. Dobrze mówię? Tak, 2 lata. I też ją często nosiłam. 2 lata temu ją nosiłam, rok temu w lato ktoś śledził mnie. Zresztą oglądacie vlogi, śledzicie Instagram, to wiecie, jak często śmigałam z tą torebką w zeszłym roku w lato. I zresztą teraz już nawet jej nie będę chować, dlatego że już będę z nią znowu chodzić. I ona ma kolor pomarańczowy, bardzo często ją używałam, bardzo dużo rzeczy do niej wpychałam, bo to są bardzo pojemne torebki, to jest ich ogromna zaleta. I ona wygląda prawie jak nowa. Ona w ogóle nie jest brudna, w ogóle nie mają ramiona innego koloru, nic się z zamkiem nie stało, tutaj nie jest brudna, także ostrzegam Was, jeżeli polujecie na Candy, to nie kupujcie czasem jasnej, bo ja jestem przekonana, że to jest kolor. Natomiast ogólnie to są bardzo wytrzymałe torebki, to nie jest zwykłe PCV, one naprawdę wytrzymają śnieg, zawieruchę, gorąco, piasek, wszystko. I są bardzo pojemne. Do tej to w ogóle wpychałam laptopa i 100 różnych rzeczy, nawet swego czasu chyba nawet jakiś ręcznik mi tam <laughs> wszedł, że tak powiem. Tutaj to jest niby mały kuferek, w proporcjach jest taki, no to jest mała, średnia torebka, natomiast tutaj wypchacie tyle rzeczy, wypchacie bardzo dużo rzeczy i one właśnie, to jest ich bardzo duża zaleta, że nie dość, że fajnie wyglądają, są wytrzymałe, z fajnego materiału, to jeszcze są bardzo, bardzo pojemne. I to jest wielkość mini. Ja mam dwie mini, jedną tą właśnie na lato, a drugą zimową i ta zimowa ma 2,5 roku, ta jest starsza od tej. Tak, i ta moja zimowa ma dół z takiej, co to jest, jakiś taki lampart, coś takiego. No i ma jeszcze pasek skórzany, gruby. I ogólnie jeszcze te duże i mini mają candy, mają F-kę, mają kłódkę, natomiast to jest kłódka taka bez kluczyka ściemniarska, ona się sama tak po prostu otwiera. No ale można jeszcze je tutaj tak dodatkowo sobie zapiąć. I ta furla wygląda po 2,5 roku. Ja jej wprawdzie nie noszę bardzo często, ale ona wygląda totalnie jak nowa. I tutaj ten dół jest wykonany ze skóry safiano, czyli z tej z niezniszczalnej skóry, więc mimo tego, że nosiłam ją w sezonie głównie jesienno-zimowym, to no, wygląda po prostu totalnie jak nowa. Także z tą białą to... Aha, i ona ma jeszcze skórzane rączki i z tą białą to po prostu jest po prostu pech koloru, myślę, że to jest pech koloru.
Tak, no i jeszcze ma tutaj ta pasek. No ale w każdym razie to jest wielkość mini, bo w ubiegłym roku po raz pierwszy kupiłam sobie mikro candy i to jest mikro. Bo i często zadawałyście pytanie, jaka to jest wielkość, a jest normalna candy, to jest ta biała, ona jest duża, ta jest mini, a ta jest mikro, to jest po prostu mała torebeczka i one się co roku pojawiają w nowych kolorach, w różnych edycjach limitowanych. Do tych mini w tej chwili dołączane są grubsze paski też, takie plastikowe, takie jak do mikro, tylko że grubsze, żeby w proporcjach lepiej leżały, także można ją kupić sobie z paskiem. Ja w ubiegłym roku przekładałam ten pasek chudy do tej torebki, nosiłam ją z tym paskiem i też dawała radę, nic się tu mi nie urwało. Natomiast te mikro kupiłam sobie, pamiętam, przed naszym wyjazdem w zeszłym roku do Paryża i do Londynu, bo potrzebowałam małej, jasnej torebeczki. No i ta sprawdziła mi się po prostu idealnie. Ta R-ka to jest R-ka od Ani Hindmarch z Londynu, londyńskiej projektantki. Kto śledził moje poczynania zeszłoroczne, ten wie, że bardzo długo jej szukałam i chciałam sobie właśnie tę naklejkę na furlę przykleić. Ona normalnie bez żadnych naklejek występuje. I to jest taki jasny kolorek i właśnie w tej chwili wszystkie candy mini, bo mikro nie wszystkie candy mikro, bo mini nie wszystkie mają te paski, tam trzeba szukać w tej chwili. Natomiast wszystkie mikro w różnych kolorach mają właśnie te paski, które można też sobie odpiąć. I co ważne jest to, że ta torebka, mimo tego, że jest mikro, jest tak pojemna, że ja tutaj podczas wyjazdu wpychałam tak portfel, telefon, chusteczki, dysk zapasowy, znaczy nie dysk, ładowarkę do telefonu, aparat jeszcze potrafiłam wepchać i jeszcze jakieś plastry, jakieś takie błyszczyki, coś jeszcze mi tu wchodziło. Ona jest naprawdę bardzo pojemna, natomiast różnica pomiędzy mini a mikro, jak widzicie, w proporcjach jest taka. No i jeszcze do tego, jak sobie chwycimy dużą, <laughs> że tak powiem, no to już w ogóle widać, jak te proporcje wyglądają. I mimo tego, że to jest jasny kolor, jeszcze raz wrócę do tej nieszczęsnej, całej wielkiej białej, mimo tego, że to jest jasny kolor, ja tę torebkę naprawdę taszczyłam wszędzie, bardzo dużo, strasznie. No to była torebka mojego lata. Ja z tymi dwiema torebkami całe lato prześmigałam, a z tą bardzo intensywnie, po prostu na wyjeździe, no non stop wszędzie. I ona wygląda prawie jak nowa po tym roku i po tym bardzo intensywnym noszeniu, więc jestem przekonana, tutaj nic się z nią nie stało, nic nie zafarbowało, żadnego brudu nie ma na niej. Nawet tutaj te szwy tak nie zafarbowały, także jestem przekonana, że w przypadku tej dużej candy to jest po prostu kolor. Nie kupujcie nigdy candy w żadnym rozmiarze w takim białym kolorze, no ostrzegam Was. A te moje dwie mini i mikro już zostają na wierzchu, bo będę je z przyjemnością nosić w tym roku. I generalnie te torebki, jeżeli lubicie kolorowe torebki, jeżeli szukacie czegoś takiego nietuzinkowego, to je bardzo polecam. One ogólnie zwracają uwagę i ludzie często się pytają, co to jest za torebka, co to jest za marka i że są słodkie i do tego są też bardzo, bardzo pojemne. Wydaje mi się, że są warte swojej ceny, zwłaszcza że te candy w tej chwili, one nie są jakimś takim nie wiadomo jakim hitem, one były hitem kilka lat temu, to one cały czas można je spotkać na jakichś promocjach, zawsze je gdzieś wyhaczycie minus 30%, minus 50%, ponieważ one mają bardzo klasyczny kształt, który się nie zmienia, to Chociaż teraz można kupić też candy plecaki, to jest też coś takiego śmiesznego i są też candy takie bardziej w retro kształcie, ale mi te podobają się najbardziej. Natomiast ponieważ one mają bardzo klasyczny kształt, to możecie sobie kupić właśnie jakiś kolor z poprzednich sezonów, to nie musi być nowy kolor, a te z poprzednich sezonów zawsze gdzieś znajdziecie nawet do minus 50, czasem nawet do minus 70% taniej. Także grzebcie, grzebcie po sieci w poszukiwaniu candy, jeżeli takową chcecie. To są ogólnie jedne z moich ulubionych torebek w życiu, powiem Wam szczerze. Teraz przejdę już do torebek skórzanych i to jest torebka, którą dostaję ostatnio bardzo wiele pytań. To jest worek, który mam od lata zeszłego roku. Dostałam go na urodziny w prezencie i znaczy, no wiadomo było, że ja ją bardzo chcę, dlatego ją dostałam. Ale to jest model Stacy i ona jest wykonana ze skóry Saffiano, czyli z tej skóry niezniszczalnej. Ta skóra się charakteryzuje tym, że ona jest taka sztywna. Jeżeli macie jakąkolwiek torebkę z tej skóry Saffiano, to możecie być pewne, że ta torebka wytrzyma, nie wiem, 10 lat, 20 lat, strasznie, strasznie długo. I często pytacie, jaki ja mam rozmiar, jak mi się ta torebka sprawuje. Ona ogólnie, ja mam rozmiar średni, właśnie od tego zacznę, bo Stacy są w trzech rozmiarach, duży, średni i całkiem mały. Ja mam rozmiar średni. Widziałam też na stronie, że one w tej chwili są w bardzo wielu wariacjach kolorystycznych, nawet we wzory są jakieś, także to jest chyba jakiś taki bestseller po zeszłym roku, bo one pojawiły się chyba, z tego co kojarzę, w zeszłym roku. I ten średni rozmiar występuje w komplecie z taką małą jeszcze saszetką w środku, z kosmetyczką. Ja tu zawsze jakieś kosmetyki po prostu sobie noszę. I ona jest też odpinana, także można ją odpiąć, wypiąć, przypiąć sobie do innej torebki albo nosić torebkę bez torebki, w środku tej saszetki. I ona ma jeszcze pasek, także tutaj możecie sobie nosić ją z paskiem, możecie nosić ją bez paska. Tak ten komplet cały wygląda. A w środku jest z kolei takie zamszowe, takie szorstkie dosyć wykończenie, natomiast nie ma żadnego zapięcia i to jest według mnie jej duży minus. Może zacznę od tego minusa, dlatego że według mnie ten tutaj ściągacz, on jest jakoś tak skonstruowany, że on jest śliski i niestety ta torebka się otwiera. Nie ma opcji, że wy go sobie tak mocno ściągniecie i będziecie chodzić cały czas z taką torebką. Jeżeli tylko coś do niej włożycie, a jest dosyć pojemna, nawet ta średnia wielkość, to cały czas będziecie ją mieć mocno otwartą, bo to się ześlizguje na dół. Także jeżeli jesteście uczulone na to, że musicie mieć zamkniętą torebkę, no to możecie mieć po prostu z tym problem. Plusem jest to, że można do niej dużo naładować, że jest wytrzymała, nic tutaj mi się nie urwało. No i plusem jest również ta skóra i wykończenie, dlatego że ta torebka po roku, a jak wiecie po filmach i też kto mnie śledzi na Snapie, ten wie, na Insta też widać, ja ją noszę bardzo często. Ja ją tak, że tak powiem, szuram, czyli noszę na co dzień, noszę wszędzie i ona wygląda po tym roku jak nowa. Ona wygląda, jakby była z półki sklepowej, nie widzę żadnego absolutnie śladu użytkowania jej, nawet w środku, nic mi się nie pobrudziło, po prostu wygląda jak nowa, wygląda totalnie jak nowa i to jest, myślę, po pierwsze przez to, że ona jest dobrze wykonana, ładnie wykończona, a po drugie to jest ta skóra i myślę, że ta skóra w kombinacji z workiem, który się właśnie nosi, którym się szura, który się gdzieś tam rzuca, zostawia, to jest bardzo dobre rozwiązanie, bo ta torebka się po prostu nie niszczy. Także jeżeli się nad tą Stacy zastanawiacie, ja mam, tak jak powiedziałam, średni rozmiar, myślę, że Większa mogłaby się trochę zniszczyć, ale to też wątpię. Natomiast mała pewnie jest w ogóle też niezniszczalna, no bo do małej najmniej napakujecie. Ale w każdym razie polecam Wam tę torebkę, uważam, że jest warta tych pieniędzy i tak jak powiedziałam, po roku noszenia prawie częstego w różnych warunkach pogodowych wygląda po prostu jak nowa. I jeszcze mam dwie małe torebki. Jedna z nich to jest torebka, z którą też chodzę dość często, to jest mała Metropolis. Ona jest ze skóry bardziej miękkiej, już takiej, która się bardziej niszczy. Jest z serii limitowanej w kwiaty. To jest to taka seria, która była na zimę zeszłego roku. Ja strasznie długo za nią chodziłam. Ma przepiękną też taką różową podszewkę. No natomiast ona w ogóle też jest hitem. Te torebki Metropoliski też są hitem, bo one są już teraz też w różnych rozmiarach, w różnych kolorach, z różnych skór. Są też z safiano i taką bardziej Wam polecam niż tą, bo ta na przykład już mi się tutaj pobrudziła i trochę powycierała od noszenia, przez to, że jest jasna i z takiej miękkiej skóry. To one też teraz występują w takich opcjach, że można te klapki wymieniać. I możecie kupić jedną torebkę i dokupować sobie klapki i po prostu te klapki wymieniać, żeby miały inny kolor. No ja ją też uwielbiam, zwłaszcza na wiosnę i lato. Bardzo ją lubię i też tutaj już ją sobie zostawiam na wierzchu do noszenia, żeby ją nosić. Bardzo mi się podoba i też jest dość pakowna. Właśnie lubię też te torebki, dlatego że nawet te małe rozmiary, oni takie projektują, są naprawdę dosyć pakowne. A ostatnia moja furleczka to jest mała torebka, to jest taki czerwony kuferek. Też dostałam ją na urodziny zresztą. Same urodziny i same okazje z tymi furlami, kurczę. No ale tak jest. I to jest model Piper. Ona występuje też, to jest też taki klasyk furlowy, natomiast ona jest wersją tą taką najmniejszą Pipera, bo te Pipery są takie duże, one są takie bardziej jak Stacy albo jeszcze większe normalnie. Natomiast ja mam taką małą wersję. Ona jest z miękkiej skóry, właściwie z tej samej skóry, z której jest ta Metropolis. No jest też w porównywalnej wielkości. No jest w takim retro klimacie i to jest fajne, bo na przykład ta Metropolis moja nie ma odpinanego łańcucha, można go wyjąć, no ale nic się nie dopnie już po prostu. Natomiast ta ma też odpinany łańcuch, który, nie łańcuch, tylko pasek i no się w ten sposób prezentuje. W sumie noszę ją bardzo rzadko, muszę ją jakoś zreaktywować, bo lubię ten kolor, to jest taka czerwień, która mi odpowiada, taka głęboka, mocna czerwień. No właśnie, może ją zostawię też na wierzchu po prostu. W każdym razie to jest taki mini, słodki model dużego modelu. Także tak wygląda moja kolekcja. Ja Wam tę markę serdecznie polecam. Uważam, że te torebki są dobrze wykonane i fajne jest to, że naprawdę jak pogrzebiecie, możecie dostać je w bardzo, bardzo dobrej cenie. Ja powiem Wam szczerze, przygotowując się do tego filmu, przeglądałam sobie stronę i już oczywiście tam znalazłam jakieś candy, które mówią: kup mnie na nowy sezon, będzie Ci ze mną ładnie. No ale nie wiem, na razie się od tych zakupów powstrzymuję, jestem zadowolona bardzo z tego, co mam. Jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek pytania na temat tych torebek, to piszcie na dole, ja Wam na nie odpowiem, o ile będę mogła. Powiem Wam tylko, że próbowałam te candy czyścić, natomiast no niestety nie za bardzo wychodzi to czyszczenie. Powiem Wam szczerze. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że trochę Wam, jeżeli chodzi o furle i moje modele, rozjaśniłam w głowie.
Piszcie, co o tym sądzicie. I piszcie, jakie są wasze ulubione marki torebek, bo to zawsze też jakieś takie fajne komentarze mi pozostawiacie. Zawsze gdzieś tam coś popatrzę sobie, podpatrzę również u was, także piszcie koniecznie, jakie wy marki torebek lubicie, no bo nie jest to tajemnicą, że tak jak kiedyś miałam straszną fazę i lubiłam buty Melissa, zresztą do tej pory mam ich bardzo dużo i też myślę, że będę je nosić. Tak uwielbiam Furlę. Taka jest prawda. Także już, bo już się rozgaduję bez sensu. Jeszcze raz <laughs> mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Pa, pa!